Pokój dobro. To pierwszy odcinek naszego wielkopostnego cyklu, w którym będziemy spotykali się co tydzień i spróbujemy opowiedzieć co nieco o niedzielnych Ewangeliach w taki sposób, żeby odkrywać nie tylko to, co nam ukazują, ale też do czego nas bardzo konkretnie zapraszają. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu jest zawsze wprowadzeniem na pustynię. Obojętnie, jakbyśmy chcieli Wielki Post rozpoczynać, to tak czy siak w tę pierwszą niedzielę na pustyni z Panem Jezusem wylądujemy. I ma to swoje poważne konsekwencje, dlatego że pustynia nie jest miejscem przyjemnym. To nie jest miejsce, gdzie kwitnie życie, gdzie wszystko jest oczywiste, gdzie dzieją się rzeczy, których byśmy się spodziewali, czy których byśmy pragnęli. To jest miejsce, gdzie właściwie nie ma nic. I pamiętajmy o tym, rozpoczynając Wielki Post, że nie tylko będzie to czas trudny z racji na jakieś wyrzeczenia, postanowienia, praktyki pokutne, ale przede wszystkim w sensie duchowym może to być dla nas czas bardzo trudny. Kiedy Jezus, wiedziony przez Ducha Świętego, dociera na pustynię, to jest chwilę po chrzcie, w czasie którego słychać było wyraźnie głos Ojca: to jest mój Syn umiłowany. Ale kiedy Jezus jest już na pustyni, tam głosu Ojca nie słychać. Jedyny głos, który brzmi wyraźnie, to jest głos diabła. I spróbujmy na tym na moment się zatrzymać. Nasze pustynie, czy to w wielkich miastach, czy w pośpiechu codziennych zajęć, czy w jakimś niepokoju szybko bijących serc, nasze pustynie też być może będą miejscem, gdzie trudno nam będzie usłyszeć głos Pana Boga, a o wiele łatwiej docierać do nas będą pokusy, rozmaite ataki. I dlatego spoglądamy na Jezusa, na Jego reakcję, na to, jak odpowiada na to, co na pustyni się dzieje. Zobaczmy, że Chrystus odpowiada od razu. Kiedy diabeł posyła pierwszą pokusę, bardzo zresztą aktualną na ten moment. Chrystus jest głodny, 40 dni postu, więc diabeł mówi, no to się najedz, jaki problem? Przecież jesteś Synem Bożym. No to trochę wstyd, żeby Syn Boga nie miał nic do jedzenia. Więc Chrystus odpowiada natychmiast, nie zastanawia się, nie mówi, potrzebuję pół godzinki, żeby znaleźć odpowiedź. Nawet nie idzie się modlić. Dlaczego? No bo on już się modlił. Ten czas na pustyni był czasem ciszy, samotności, właśnie po to, żeby rozmawiać z Ojcem. Chociaż głosu nie było wyraźnie, zewnętrznie słychać, to Chrystus ten czas spędza z Ojcem i odpowiada diabłu natychmiast. Przychodzi strzał ataku i bam, Chrystus natychmiast odpowiada. To jest znak, że nosi słowo w sercu, że niejako zaprasza nas do myślenia słowem Pana Boga, żeby ono nie było tylko jakimś dodatkiem, na raz na jakiś czas, jakąś praktyką pobożnościową. No, co jakiś czas czytam Pismo Święte. Super, ale może to być za mało, kiedy przyjdą pokusy. Dalej, słowo, którego używa Pan Jezus, jest tak konkretne, tak mocne, że diabła ucisza natychmiast. Diabeł już do tej samej pokusy nie wraca. Słowo Jezusa jest definitywne. Nie tylko stawia granice tego, co jest dobre, co złe, tego, co Chrystus zrobi, czego na pewno nie zrobi, ale także niejako w diabła uderza, sprawiając, że przeciwnik już nie ma żadnego argumentu. Więc to słowo, które daje nam Pan Jezus, jest mocne. I tym samym uczy nas, że jeśli sami w sercu taką granicę wyraźnie stawiamy mocą Słowa Bożego, które otrzymujemy, to zupełnie inaczej będziemy z diabłem walczyć. Zupełnie inaczej będą w nas pokusy działały. Będą po prostu słabsze. Ta walka na pustyni, Słowo Boże, Słowo diabła, wynik ma oczywisty, ale nie jest to aż tak oczywiste w naszym życiu. Więc ta pierwsza niedziela Wielkiego Postu jest z pewnością zaproszeniem do tego, żeby spojrzeć w swoje serce i zobaczyć, co w nim jest w sensie fundamentu. Czy my myślimy słowem Pana Boga, czy ono ma w nas samych moc, żeby prowadzić nas do odpowiadania, może najpierw samym sobie, na różne wątpliwości, pytania, na jakieś znaki zapytania, które pojawiają się przy trudnych, może czasem bolesnych sprawach. Bo jeśli nie jesteśmy przekonani o tym, że Pan Bóg jest blisko, nawet jeśli nie słyszymy Jego głosu, tak jak na pustyni, nawet jeśli nie doświadczamy Jego obecności, to przecież wiara mówi nam, że On nigdy nas nie zostawia. Więc jeśli budujemy na słowie, wtedy faktycznie będzie nam o wiele prościej odkrywać, że pokusy, które podsyła diabeł, są tylko jakąś próbą oszukania, pokazania rzeczywistości, która jest absolutnie fałszywa. Niech więc słowo Pana Boga, niech to słowo, które daje Ojciec, żyje w naszych sercach i szczególnie teraz, na początku jeszcze Wielkiego Postu, spróbujmy tym słowem mocno żyć, trzymać się go, powtarzać w sercu i w ten sposób będziemy mogli odpowiadać pokusom, które z pewnością będą się w nas pojawiać.